Siema, zanim zaczniemy, chciałbym, żebyś zostawił lajka i subskrypcję, byłoby mi niezmiernie miło. Dzięki. Gragas, karczemny zabijaka.
Napij się!
Dla Gragasa ważniejsze od walki jest tylko picie. Jego niezaspokojone pragnienie mocnego piwa sprawia, że szuka najpotężniejszych i niekonwencjonalnych składników. Ten nieprzewidywalny i impulsywny typ uwielbia zaglądać do beczki równie mocno, co rozwalać łby. Picie z Gragasem zawsze jest ryzykowne z powodu jego dziwacznych mieszanek i gwałtownego charakteru. Uwielbia on dobrze wypić, ale jego ogromne rozmiary uniemożliwiają mu osiągnięcie błogosławionego stanu upojenia. Pewnej nocy, gdy wypił wszystko z beczek i wciąż odczuwał pragnienie, przyszedł mu do głowy pomysł. Czemu sam nie stworzy czegoś, czym w końcu się upije? Wtedy poprzysiągł sobie stworzyć najlepsze piwo. Misja Gragasa w końcu sprowadziła go do Frejlordu, gdzie poszukiwania najczystszej arktycznej wody doprowadziły go na niezbadane lodowce. Pewnego dnia zgubił się w nieprzerwanej zamieci, gdzie trafił na ogromną przepaść. Tam znalazł idealny odłamek lodu, nie przypominający niczego innego. Ten nietopniejący kawałek nie tylko nadawał piwu niesamowite właściwości, ale miał i ciekawy efekt uboczny. Utrzymywał napitek w idealnej temperaturze. Pod wpływem nowego tworu Gragas udał się w stronę cywilizacji, chcąc podzielić się swym sfermentowanym dziełem. Co ciekawe, pierwsze zgromadzenie ludzkie, które przykuło wzrok Gragasa, miało zmienić historię Frejlordu. Wpadł on mianowicie w sam środek źle idących negocjacji dwóch plemion, które sprzymierzyć się miały z Ash. Chociaż ta z radością powitała przerwę w napiętych obradach, inni wojownicy oburzyli się i zwyzywali Opoja. Zgodnie ze swą naturą Gragas odpowiedział dyplomatycznym strzałem z byka, co rozpoczęło bijatykę godną legend Frejlordu. Gdy wszyscy obudzili się po tej tytanicznej walce, Ash zaproponowała przyjacielskiego drinka zamiast nawalanki. Kiedy ich temperament przytłumił alkohol, dwa plemiona będące na skraju wojny połączyło uwielbienie do napitku Gragasa. Chociaż uniknięto wojny, a jego ogłoszono bohaterem, wciąż nie udało mu się osiągnąć upragnionego stanu. Ponownie wyruszył w tundrę w poszukiwaniu składników na najlepsze piwo na Runeterze.
Pora na zadymę!